Księgowanie kosztów w przedsiębiorstwie to kluczowy element zarządzania finansami, a jedna z najskuteczniejszych metod to księgowanie według miejsc powstawania. Dzięki tej metodzie można przypisać wydatki do konkretnych działów lub projektów, co pozwala na precyzyjne określenie rentowności. Możemy zidentyfikować obszary generujące największe koszty, podejmując trafniejsze decyzje dotyczące alokacji zasobów oraz efektywniej planować budżet. W systemie Comarch ERP Optima znajdziemy narzędzia, które ułatwiają ten proces. Aby rozpocząć, musimy najpierw odpowiednio skonfigurować system. Pierwszym krokiem jest definiowanie struktury organizacyjnej, co pozwala na stworzenie centrów kosztów odzwierciedlających naszą firmę. Kolejnym istotnym elementem jest konfiguracja planu kont, który uwzględnia konta analityczne dla miejsc powstawania kosztów. Przypisanie odpowiednich kategorii kosztów to krok, który znacznie ułatwi późniejsze analizy i raportowanie. Konfiguracja schematów księgowych automatyzuje przypisywanie kosztów, co przyspiesza i upraszcza całą procedurę. Comarch ERP Optima umożliwia także korzystanie z kategorii kosztowych, co jeszcze bardziej usprawnia całkowity proces księgowania. Dzięki tej funkcjonalności możemy stworzyć szczegółowe kategorie kosztów, przypisać im odpowiednie konta księgowe oraz wykorzystywać je podczas wprowadzania dokumentów. System oferuje także możliwość automatyzacji księgowań, co pozwala na tworzenie szablonów księgowań dla powtarzalnych operacji. Przykładem może być schemat księgowy dla kosztów energii, który automatycznie rozksięguje te wydatki na odpowiednie konta oraz centra kosztów. Kiedy kwestie księgowań mamy już uporządkowane, warto spojrzeć na możliwości analizy kosztów według miejsc powstawania. Comarch ERP Optima dostarcza zaawansowanych narzędzi do generowania raportów, porównywania kosztów w różnych okresach oraz tworzenia wizualnych zestawień i wykresów. Regularne przeglądanie raportów kosztów pomoże nam dostrzegać trendy oraz odchylenia od budżetu. Wykorzystując te dane, możemy optymalizować procesy, redukując niepotrzebne wydatki. Kluczowe korzyści z precyzyjnego księgowania kosztów to lepsza kontrola finansowa, optymalizacja procesów oraz wsparcie dla strategicznych decyzji. Choć wdrożenie opisanego podejścia może wymagać nakładu pracy, korzyści, jakie przynosi precyzyjne zarządzanie kosztami, są nie do przecenienia. Comarch ERP Optima dysponuje wszystkimi niezbędnymi narzędziami, a kluczem do sukcesu jest ich umiejętne i konsekwentne wykorzystywanie.
Pamiętajmy, że efektywne zarządzanie kosztami to proces ciągły. Regularnie analizujmy wyniki, dostosowujmy schematy księgowe do zmieniających się potrzeb i bądźmy otwarci na ulepszenia w systemie. Jeśli potrzebujesz wsparcia, doświadczeni specjaliści z firmy neoSmart są gotowi, aby Ci pomóc. Dzięki nim Twoja firma może cieszyć się lepszą kontrolą finansową i zwiększoną efektywnością operacyjną. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.